Witamy ponownie. Zuza Ruda Akwarystka. Przedstawiamy akwarium numer 2 i 3. A w akwarium numer 3, czyli naszym przedszkolu, ciekawostka. Właśnie widzimy młode glonojadki, które właśnie się wykluły i widzimy ogonki, jak machają ogonkami. Jajeczka, z których tylko wyszły ogonki, główki, oczka. Może widać serduszko, które pompuje krew. Ale to jest dzisiejszy zbiór, bo glonojadek postanowił wyrzucić z jaskini. O, tato jest bardziej zestresowany chyba niż córka, co, Zuzia?
Tak.
No co, tato, no co, tato? No chyba tato się trochę zestresował nakręcaniem tego filmu, bo słabo to nam wychodzi. Także prezentujemy, co się dzisiaj nam wydarzyło w naszym przedszkolu. Proszę zobaczyć na te piękne, małe, żółte kuleczki, które machają ogonkami, zaczynają życie. To jest to, o co chodzi. Dziękujemy, pozdrawiamy.